Świętują mieszkańcy Nowej Huty. A jest co świętować. Ich dzielnica kończy siedemdziesiąt pięć lat. A zupełnie jakby to było wczoraj. Mistrz Matejko, który miał pracownię w Krzesławicach, pewnie byłby dumny z tak pięknie i prężnie rozwijającej się dzielnicy. Nowa Huta to dzisiaj liczne parki i place zabaw dla dzieci. A jeśli niedzielny spacer, to tylko nad Zalew Nowohucki. Tu po całym tygodniu pracy tłumnie wypoczywają nowohucianie. Zaś dla miłośników spokoju i wędkowania swoje podwoje otwiera Przylasek Rusiecki. Nowa Huta to dziś najprężniej rozwijająca się dzielnica Krakowa. Dziś każdy chce mieszkać w Nowej Hucie. Wypiękniała nam ta huta, prawda? Bieńczyce zaś mają swoje piramidy. Cóż, pozostaje nam życzyć tylko następnego pięknego jubileuszu.